Cześć! Dzisiaj w Subiektywnym Zedzolu chcę się powiedzieć na temat jakby takich różnych konfliktów, można to powiedzieć, między zwolennikami różnych marek, technologii, systemów różnych operacyjnych, nie tylko operacyjnych, ale rozwiązań ogólnie, które są dostępne w technologii. Czy to są komputery, czy aparaty, telefony. Tu ogólnie chcę o tych wojenkach takich się wypowiedzieć, co na ten temat sądzę. I jednocześnie zaapelować o jedną rzecz do was wszystkich, którzy będą ten materiał oglądać, ale o tym później w dalszej części materiału. Ja nie rozumiem jednej rzeczy. Może jakiś jestem dziwny. Czegoś takiego, że na przykład, że strona jest to taka, która woli telefony od Apple'a, druga od Androidów. Że woli telefony, które mają system Android. I zauważyłem taką wyższość tych osób, przewagę oczywiście tych, co mają iPhone, że iPhone są idealne, Android jest do pupy i tym podobne rzeczy. Okej. Dobrze, każdy ma prawo uważać, że jakiś sprzęt dla niego jest lepszy. Być zwolennikiem danego rozwiązania. Tak jak na przykład jestem Chromebooków, za co też jestem mocno hejtowany, ale to już jest inna sprawa. Ale właśnie nie hejtujmy drugiej strony, innych osób, załóżmy, że wolą Androida zamiast iPhone'a. Nie mówmy, że o, bo to jest iPhone, to jest dla biedaków, znaczy nie Apple, nie Android, telefon z Androidem to są dla biedaków, dla starych ludzi, którzy nie ogarniają iPhone'a i w ogóle, bo spotkałem się z takimi opiniami. Nie ma co, każdy ma swoją grupę docelową produkt. Jedni wolą jedno, drudzy wolą drugie. I ten to sposób wygląda. To nie znaczy, że jeden i drugi produkt jakiś któryś jest gorszy i trzeba go hejtować. Jeden woli środowisko iPhone'a, telefonów, drugi woli sprzętów na Androidzie. Niektórzy cenią to na przykład na Androidzie, tak jak ja, że mam Samsunga telefon, Później mogę mieć Pixela telefon, ale loguję się do tego samego maila i wszystko mi się skonfiguruje. Tak jak miałem, mam dostępność wielu modeli, mogę sobie przesiadać. I na przykład nie pasuje to, że jest jeden telefon, producent ma swój system i ten system jest tylko dostępny na jego telefonie. Niektórzy lubią eksperymentować. Oczywiście też chcę powiedzieć, że jestem świadomy, że dzięki temu, że iPhone, Apple ma swój telefon i swój system operacyjny, tak samo na komputerach, może zapewnić większą kompatybilność, optymalność, mniejszą awaryjność, bardziej go dopracować, że komputer, który ma trochę mniejsze parametry niż takie same parametry na przykład co na Windowsie, ten Apple może być bardziej wydajny, może lepiej się na przykład nadawać do montowania filmu, płynnie, wszystko elegancko chodzić, a na Windowsie sam to będzie troszeczkę to wolniej działało. Ja to sobie zdaję z tego sprawę. Też zdaję sobie z tego sprawę, że to kosztuje, ma swoją cenę, ale wiadomo, za co się płaci. Ja jestem tego też świadomy jako użytkownik na przykład obecnie Androida, Windowsa, czy tam gdzieniegdzie Linuxa. Co więcej, z czasem chcę Maca Mini też zakupić, też tego spróbować. Co więcej, w 2017 roku o mały włos bym był posiadaczem iPhone'a. Tak, bo ci, co pamiętają mój kanał, gdzie go przez jakiś czas użyłem P8 telefonem Huawei'em, nie, przepraszam, P9, przepraszam, P9, ja go kupiłem i później dzień po zakupie mój przyjaciel chciał mi swojego iPhone'a, chyba wtedy piątkę, już nie chcę mówić którego, nieważne, za te same praktycznie pieniądze odsprzedać. Za 800 zł. Więc o mały włos też bym był w ten sposób wsiadł. Z drugiej strony chciałem powiedzieć też, że mam właśnie tego przyjaciela, który ma telefon iPhone'a, tablet, ale na przykład zegarek ma już smartwatcha, nie ma od Apple'a, bo coś mu tam nie pasowało. Kupił, zaraz oddał, wziął innego. Wtedy chyba Huawei'a czy jakiegoś innego producenta w ogóle i korzysta też. Też się nie zamyka na inne technologie. Więc Rozumiecie, o co chodzi? Tak samo Chromebook. Niektórzy mówią, że to jest bieda laptop dla tych, którzy nie stać ich na Apple'a. I tutaj właśnie też jest taki troszeczkę zgrzyt, bo niektórzy go ganią, ale jak ktoś korzysta w środowisku jakby Google'a, w przeglądarce maila, z dokumentów Google, kalendarza, z tego wszystkiego i otworzy takiego Chromebooka, to ma laptop, który jest wydajny pod tym systemem. On jest skonfigurowany tak, że ma mniejsze parametry, ale pod Chrome OS-a jest to wydajne, fajne, to płynnie działa. Dzięki temu też bateria na dłużej starsza. Ja swojego Chromebooka pamiętam, któregoś dnia odpaliłem naładowanego rano koło 8 czy 7. Ja o 17 jeszcze miałem trochę baterii i cały czas na nim robię. Miałem taki dzień. I naprawdę ten system cały czas jest aktualizowany, rozwijany. Już słuchawki typu te małe, co są do telefonu, te douszne, też wykrywa normalnie jako takie słuchawki. Widzi je. Też je wykrywa, że to taki model i w ogóle paruje je jako te słuchawki. Tam można sobie ustawiać. Mamy też od Playa sklep, Google Play, ale to tylko w wersjach tych jego Chromebooki, co kupimy, bo Chrome OS Flex nie ma tej opcji. I niektórzy tu mówią, że cwaniactwo Google'a, cwaniactwo, że chodzi tutaj o pieniądze. Nie, ja podejrzewam, że to jest ta sama sprawa, co z telefonami. Posłuchaj, mamy Androida na telefony, mamy konkretne modele, które pod niej są sprawdzane wszystkie aplikacje, czy działają, czy jest wszystko w porządku. Łatwiej jest to kontrolować, żeby to było wszystko płynnie, elegancko działało. Są tak zwane certyfikowane jakby przez te modele sprawdzane, zgłaszane przez producentów dane modele i też Google sprawdza, czy te wszystkie aplikacje będą działać dobrze, poprawnie. I ewentualnie nawet twórcy tych aplikacji mają bazę, gdzie mogą sprawdzać poprawki, robić do danej liczby sprzętów. Tak samo podejrzewam, że tu chodzi też właśnie o to, o zapewnienie takiej płynności, dobrej jakości tego systemu, tego wszystkiego. Ja wiem, będzie wielu takich, że to jest za wyrost, że to jest bronienie Google'a, ale na zdrowy rozsądek ten, kto kojarzy, kmini trochę, jak to działa, to będzie wiedział, że to ma sens ta teoria. Tak, druga sprawa, Bezpieczeństwo. Więc pod te sprzęty właśnie ten cały Google Sklep, to wszystko jest to bezpieczne, bo te sprzęty są sprawdzone, odpowiednio zabezpieczone te komputery. I niektórzy mówią, że to jest kawał plastiku, ten Chromebook. Ale tworzywo też może być dobrej jakości. Jak mam tego Chromebooka za 1000 zł, tego co ja mam, co tu leży, to nie trzeszczy. To widać, że to jest taki plastik szary, normalny, prosty, ale to jest ładnie spasowany, dobrze spasowany, to nie trzeszczy. I widać, że te klawisze, przyciski są ok. To jest wszystko ok. Wiadomo, że coś za coś, ale to też nie jest tanie i widać, że to jest na odpiernicz zrobione, ale widać, że to jest jakościowo dobrze wykonane, żeby to było spasowane elegancko, z odpowiedniego plastiku, tworzywa. Nie ma Acera. Acer w większości bierze z odzysku plastik. Ponoć teraz są modele, gdzie już właśnie wystosowuje też tworzywa z recyklingu. Więc tu też jest to. Więc taki prosty. Później mamy wyższe jeszcze modele za kilka tysięcy Chromebooków i niektórzy powiedzą, że to nie ma sensu. Dobrze. Tylko od razu porównam to do tego. Mamy laptopy za 2000, takie proste na Windowsie. 2-3 tysiące. I mamy też laptopy za 20 tysięcy. Nie każdy kupi za 20 tysięcy, bo nie potrzebuje takiego sprzętu. Ale jest taki rynek i to są laptopy z dobrymi matrycami, dobrze wykończone, taki full wypas, przerośnięte troszeczkę. Dla tych, którzy chcą coś więcej. Tak samo te Chromebooki, które są nam po 4,5, po 5 tysięcy, to już są z lepszą matrycą, lepiej wykonane, już w aluminiowej obudowie. To już jest w ogóle taki prestiż, prost, coś, jak coś taka już, jak ktoś chce coś lepszego. Już chce mieć coś fajnego, takiego pokazać, bo robię Chromebooki, przyzwyczaił się do Chromebooków, ma pieniądze i po prostu chce coś takiego, żeby było widać, że to jest Chromebook, ale fajnie wykonany, dobrze wykonany. To też coś takiego każdy dla siebie znajdzie. Świetna już jest i siódemka, najmocniejszy układ graficzny zintegrowany, pamięci RAM więcej, więc to też ma teraz sens. Bo zobaczcie, mamy teraz coraz więcej rozwiązań w chmurze. Czyli Chromebooki stają się bardziej uniwersalnymi sprzętami, gdzie możemy więcej rzeczy zrobić. Na przykład Canva cała. Grafiki, wszystko możemy sobie różne rzeczy robić. I jest osoba, która, nawet teraz montujemy jakiś film, która pracuje, po prostu ma do przeglądania internetu Gdzieś tam jako dziennikarz, czy w ogóle do internetu, takie coś i potrzebuje sobie ogarniać socjalki swoje, TikToki, jakieś takie sprawy. W Canvie to zmontuję, przygotuję grafiki fajnie, zrobię kreatywnie, mam fajne jakieś tam narzędzia, pomysły już poddane, etc. I to mu wystarczy Chromebook wtedy. Bo tak kosztuje prosto, korzysta z tego sprzętu i ten sprzęt naprawdę na 10 lat spokojnie wystarczy. Tak, jak będzie wszystko w porządku, będzie cały zdrowy. On posłuży dłuższy czas. To też jest ważne. I zobaczcie, w ten sposób właśnie można, tak samo jest taki program też, teraz nie powiem nazwy, do montowania filmów, już taki bardziej zaawansowany, który sobie wszyscy chwalą na Chromebooki i on jest prosty, bo on kosztuje chyba stówkę. Więc jakieś takie proste vlogi, takie sprawy też się zmontuje. Też się pomontuje jakieś rzeczy, więc tu może też być fajnie grupa docelowa znaleziona dla takich sprzętów. Są ludzie, którzy po prostu mają Androida, jakiś tam telefon taki przyzwoity kupiony, który im dłuższy czas posłuży i mają go 3-4 lata też, bo im wystarcza. Tak samo chcą mieć sprzęt, który internet przejrzą, film obejrzą, napiszą jakieś dokumenty, takie sprawy i też, żeby był długożywotny i żeby go kupić w rozsądnych pieniądzach. I to jest też dla takich ludzi ten sprzęt. I nie można mówić, że to jest dla biedaków. Są ludzie, którzy na przykład wybiorą Chromebooka, te rzeczy, chociaż ich stać na Apple'a, ale wiedzą, że na przykład zrobią na Chromebooku, to Chromebook też im wystarczy, a lubią po prostu jak najmniej wydawać też. Ja myślę, że to się z lat na lata się zmieniało, bo jak mówię, jest coraz więcej rozwiązań w chmurze, mamy też GeForce Now, że można pograć. Działa to fajnie, nieraz nawet na tym Chromebooku w Cyberpunka sobie grałem. Ja byłem po poziomie w zimę, na przykład tam do piwnicy nie schodzi, to sobie grywałem. Bardzo fajnie to działa, super. Tak samo nie ma problemu z Game Passem, tylko Game Pass to trzeba mieć pada, bo on myszy klawiatury jeszcze nie obsługuje gry tam w chmurze. Ma to być ponoć, ale tego jeszcze nie ma, więc to wszystkie gry, które na pada są, mogą mieć obsługiwane, to wtedy tylko te wersje, tam część gier jest. Ale da się, gra się, jest bardzo fajnie. I gdzieś na ten temat też są jakieś odcinki na moim kanale, możecie zobaczyć, jak się bardziej wypowiedziałem. Dobrze. I tak samo też jest z, na przykład tak jak kiedyś była wojna, Nikoniarzy z kanoniarzami, od Canona, zwolennikami aparatów, który lepszy, co jak, to były takie różne te wojenki, ale po co? Jednemu pasuje jedno, drugiemu drugie pasuje.
I nie ma co się kłócić i hejtować tylko dlatego, że nam nie pasuje ta technologia, my ją uważamy za gorszą. Jak powtórzę, każda technologia, każdy sprzęt ma swoją grupę docelową. Każda firma walczy, po prostu walczy, zabiega o względ jakiejś tam części społeczeństwa, chce przekonać. I oferują swoje produkty, swoje rozwiązania, są reklamy i każdy coś dla siebie dobierze. Dlatego apeluję, nie hejtujmy, nie krytykujmy kogoś na to, że ma Androida zamiast Apple'a telefon. Jak ci powie, że pasuje, to pasuje. I nie trzeba mówić, że jest taki zacofany, że jest przeżytek, bo Android naprawdę wydaje różne rzeczy i mało osób zapomina o tym, że nie to, że oczywiście Android zapożyczył kilka rozwiązań od Apple'a, ale część rozwiązań wpierw były też na Androidzie, które później zostały zastosowane też, wprowadził Apple. Tak, NFC, płatność NFC na przykład Samsung S4 pierwszy miał taką możliwość. Jeden z pierwszych, albo pierwszy w ogóle na rynku, jaki się ukazał. Wiem, bo miałem ten telefon w 2013 roku i wszyscy na mnie patrzyli się jak na kosmitę, jak dokonywałem takich zbliżeniowych płatności telefonem. Tak, bo musiałem kod, bo teraz to tam jest normalny odcisk i już. A kiedyś musiałem kod wbić, przyłożyć. Jak przyłożyłem, musiałem jeszcze raz drugi kod wbić. To było trochę inaczej. I było trzeba jeszcze iść specjalnie do operatora po specjalną kartę SIM, która była specjalnie spreparowana, bo tam były informacje z bankiem. Teraz to inaczej. Mam aplikację mobilną od banku, ten system Google'a i to jest inaczej rozwinięte, to jest bardziej prościej. A kiedy było trzeba iść, czekać jeszcze, taką kartę zamówić, około 2 tygodni czekać, więc to były inne czasy. I dużo jeszcze różnych innych fajnych technologii, więc tutaj każda firma, jak jakaś firma coś wypuści, jakieś fajne rozwiązanie, to chce mieć w swoich też to produktach. Albo w tej samej formie, albo w innej formie coś podobne rozwiązanie zaproponować, ale jednak na tym polega rozwój, na tym polega konkurencja. Też poniekąd, żeby nadążać, firmy chcą nadążać, żeby klientów też przyciągnąć. Jak jedna coś ma, to druga też chce to mieć, żeby też mieć wyrównane jakby szanse. Więc tak jak mówię, nie apeluję, nie krytykujmy kogoś za to, że lubi jakąś markę, jakiś sprzęt, woli niż inny, czy jakiś system, czy ekosystem, że woli na przykład Google'a zamiast Apple'a ekosystemu.
Bo to nie ma sensu. I to tylko takie zniesnacki prowadzi kłótnie czy inne rzeczy. Możesz na przykład komuś pokazać. Masz iPhone'a, usiądź z kumplem, pokaż, porozmawiaj, dlaczego uważasz, że jest lepszy od Androida. On ci powie, dlaczego Android jego zdaniem jest lepszy. I w ten sposób, a może on przejdzie wtedy na Apple, zdecyduje się przejść na iPhone'a, a może będzie odwrotnie? Chociaż wielu osób mówi, że odwrotnie nie da się. Znałem osobę, która właśnie zrezygnowała z iPhone'a i przeszła na Samsunga przez jakiś czas. Dla pewnych rozwiązań, których jeszcze wtedy Apple nie miał. Ale tu już jest inna historia i ogólnie po prostu chciał odpocząć.